Drodzy, bardzo serdecznie witam Was ponownie na moim kanale Zbawieni w Chrystusie. Nazywam się Peter Scott. Wczoraj czytałem rozmowę jednej z naszych sióstr, wierzącej osoby, zbawionej osoby, bo tylko wierzący są zbawieni, tylko wierzący są w Chrystusie. Jeżeli jesteś studentem biblijnym, a nadal nie uwierzyłeś w Pana Jezusa Chrystusa, choć możesz na pamięć recytować Jego słowa, mówić o Nim, mówić, że wierzysz w Niego, ale Bóg widzi twoje serce. Czy ty naprawdę w Niego uwierzyłeś? Dlatego też tylko i wyłącznie ludzie wierzący, którzy uwierzyli w Ewangelię o Chrystusie, tą oryginalną Ewangelię o Chrystusie z pierwszego wieku naszej ery. Tylko ci ludzie wierzący są zbawieni. Wracając do tej rozmowy, jaką miała z pewną studentką Pism Świętych, ta studentka twierdzi, że Pan Jezus jeszcze nie przyszedł, bo w Ewangelii według Łukasza w 17 rozdziale, tam od 20, gdzie faryzeusze pytają się Pana Jezusa, w jaki sposób przyjdzie Królestwo. A Pan Jezus im mówi, że Królestwo nie przyjdzie dostrzegalnie. Później mówi do swoich uczniów, że wielu z was będzie chciało zobaczyć jeden z dni Syna Człowieczego, ale nie ujrzycie. I ten fragment, że oni będą chcieli zobaczyć jeden z dni Syna Człowieczego, ale nie ujrzą, jest dla tej studentki dowodem, że Pan Jezus Chrystus nie powrócił zgodnie z tym, co obiecał. I to nieraz obiecywał. Mało tego, że obiecywał to będąc na ziemi, to cała Księga Objawienia mówi o tym, że to wszystko, co zobaczył Jan, miało się wydarzyć wkrótce. Bóg wie, jak posługiwać się terminami dotyczącymi czasu. Bóg nie mówi do ludzi, że coś będzie wkrótce, jeżeli miałoby to mieć miejsce za tysiące lat. Nie wiem, skąd takie interpretacje się biorą. Takie interpretacje się biorą najwidoczniej, tak uważam, z niewiary. Bardzo często jednym z argumentów tych, którzy nie wierzą w Pana Jezusa Chrystusa, tak, nie wierzą. Bo nie wierzyć w Jego słowa, nie wierzyć w to, co zrobił, to jest niewiara w Niego. Chociażbyście studiowali całe życie, a w Niego nie uwierzycie, to dalej w Niego nie wierzycie po prostu. No, nie zmieniajmy definicji. Czytanie, mówienie o Jezusie to nie jest jednoznaczne z wiarą w Niego.
Jednym z takich śmiesznych argumentów to jest to, że Pan Jezus powiedział, że o tym dniu i godzinie nikt nie wie. No jeżeli ja nie wiem dnia ani godziny, kiedy odwiedzę moją mamę, ale obiecałem odwiedzić ją w przyszłym roku na 100%. Oczywiście jak dożyję, no ale zakładamy teoretycznie, że nic nie stanie na przeszkodzie. Mamo, w przyszłym roku przyjeżdżam, ściskam cię, odwiedzę cię, będę tam z tobą 2 tygodnie, porozmawiamy o wszystkim. Ale nie wiem dokładnie, w którym miesiącu i w którym dniu, ani o której godzinie się tam u ciebie zjawię. Ale zjawię się w przyszłym roku. I ten argument o tym, że Pan Jezus nie znał, czy też nie chciał powiedzieć, bo ten fragment z greki może mieć dwa znaczenia. On mógł po prostu nie być w tym momencie uprawniony przez Ojca, żeby to powiedzieć, żeby to wyjawić. I być może też o to chodziło. Ale nie wdając się w te szczegóły, nawet jeżeli nie znał dnia i godziny, ale powiedział wyraźnie, że niektórzy z tych, którzy tutaj stoją, nie zakosztują śmierci, aż ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w chwale swojego Ojca z aniołami i wtedy odda wszystkim według jego uczynków. I tak też się stało. Nieznanie dnia i godziny nie świadczy o tym, że Pan Jezus Chrystus nie powrócił w tej ramie czasowej, a więc za życia tego pokolenia, w którym żył. To nie jest równoznaczne. Naprawdę nie twórzcie bajek i nie siejcie niewiary, bo sami jesteście ludźmi niewierzącymi i siejecie niewiarę o tym, że Pan Jezus Chrystus oszukał swoich uczniów, oszukał swoich słuchaczy, oszukał wszystkich. Nie wrócił wtedy, kiedy obiecywał, za życia tego pokolenia, w którym żył. Nie czytaliście nigdy? Nie przeminie to pokolenie? Wyraźnie na to zwraca uwagę. Nie twórzcie baśni, które zaprzeczają temu, że On mówił prawdę. Wy sobie nie zdajecie sprawy z tego, co robicie naprawdę. I wracając do Ewangelii według Łukasza, 17 rozdziału. Te słowa operują w konkretnym kontekście. W kontekście czego? O jakim przyjściu królestwa mówili faryzeusze? O tym samym, co mówił Pan Jezus Chrystus? Czy mieli jakieś inne wymagania? Mieli wymagania co do tego, że Mesjasz przyjdzie, że rozgromi Imperium Rzymskie, które nad nimi panowało, że zaprowadzi ład i porządek gdzie? W świecie Adama?
Pan Jezus nigdy o tym nie mówił. Królestwo Boże jest rzeczywistością duchową. Królestwo Boże jest w sercu ludzkim, kiedy człowiek żyje na ziemi i kiedy ten wierzący człowiek umiera, idzie tam, gdzie jest Bóg, gdzie mieszka Bóg. Ziemia jest tylko jego podnóżkiem. On nie mieszka na ziemi. Bóg nie mieszka na ziemi. Bóg mieszka na ziemi jedynie dlatego, że jest na ziemi Kościół i mieszka w tym Kościele. Mieszka w sercach ludzi wierzących, dlatego że takie były jego obietnice. Każdy wierzący żyje w obecności Boga. Bóg mieszka w nim, a wierzący mieszka w Bogu. I kiedy przyjdzie nam już schodzić ze sceny tego świata, tego świata Adama, z którym nie mamy nic wspólnego, dlatego że do niego nie należymy. Kiedy przyjdzie ten moment zejścia ze sceny tego świata, to jesteśmy z nim na wieczność w jego rzeczywistości. Bóg jest duchem, więc ta rzeczywistość jest duchowa. Jeżeli jest ciało fizyczne, to jest też ciało duchowe. A ciało i krew nie dziedziczą Królestwa Bożego. Czyli co? Według was będą żyli w przyszłości ludzie bez krwi i ciała na ziemi. No bo ciało i krew nie odziedziczy Królestwa Bożego. Zastanówcie się nad pewnymi jasnymi i wyraźnymi przesłaniami biblijnymi. Ciało i krew nie dziedziczy Królestwa Bożego. Więc dlaczego wielu z was uczy, że na ziemi będą dalej żyli ludzie z ciała i krwi? Niektórzy twierdzą, że kiedy Pan Jezus Chrystus zmartwychwstał, to zmartwychwstał jako duch. On nie zmartwychwstał jako duch. On zmartwychwstał w tym samym ciele, w którym został ukrzyżowany. On zmartwychwstał w duchu, ale w tym sensie, że jego zmartwychwstanie było dniem jego ponownych narodzin. Dlatego, że Pan Jezus Chrystus umarł za grzechy całego świata. Dlatego Bóg go opuścił. Przecież wyraźnie krzyczał na krzyżu: Boże, Boże, czemu mnie opuściłeś? I to jest śmierć duchowa. I odizolowanie od Boga, odizolowanie człowieka od Boga jest śmiercią duchową. I tę właśnie śmierć przeżył Pan Jezus Chrystus na krzyżu. Dlaczego On przeżywał takie męki w ogrodzie przed tym wszystkim? A jego uczniowie, kiedy On już odszedł, umierali z radością.
A dlaczego Pan Jezus Chrystus cierpiał takie męki? Błagając: Ojcze, jeśli to możliwe, weź ten kielich ode mnie. Ale nie moja, ale Twoja wola niech się stanie. Dlaczego Pan Jezus w ten sposób się modlił i aż pocił się krwią? Kiedy tak to bardzo wszystko przeżywał. Dlaczego? Dlatego, że Pan Jezus Chrystus umarł fizycznie, będąc martwy duchowo. Jego dzień zmartwychwstania był dniem Jego ponownych narodzin. Proszę sobie przeczytać Dzieje Apostolskie w 13 rozdziale. Że kiedy Pan Jezus został zmartwychwzbudzony, to Bóg powiedział do niego: Ty jesteś moim synem umiłowanym, dziś cię zrodziłem. Pan Jezus narodził się na nowo. Dlatego, że narodzenie się na nowo było związane ze zmartwychwstaniem. Inaczej mówiąc, przemienieniem, bo jest to synonim zmartwychwstania. Co to znaczy, że ktoś nie zaśnie, ale razem z tymi, którzy zasnęli, zostanie przemieniony? No co to znaczy? Skoro ci ludzie dalej żyli na ziemi, a byli już przemienieni. Tam nie nastąpiło jakieś, tak jak już teraz nie pamiętam, nie chcę też wprowadzać w błąd, a milenialiści bodajże mówią, że zmartwychwstanie będzie po 1000 lat, co jest zresztą zgodne z Księgą Objawienia, ale oczywiście oni nadal wierzą, że nastąpi to fizyczne objawienie się Pana Jezusa Chrystusa w ciele ludzkim i wtedy też nastąpi fizyczne zmartwychwstanie fizycznych ciał, czego Pisma Święte nigdzie nie uczą. One uczą tylko o tym, że Pan Jezus Chrystus, Jego ciało miało nie doznać zniszczenia. A kogo innego ciało miało nie doznać zniszczenia? Nikogo. Tylko Jego. A On był pierwszym z umarłych w jakim sensie? No, to, co przed chwilą powiedziałem. Że został zmartwychwzbudzony ze śmierci duchowej jako pierwszy ze wszystkich, którzy w tej śmierci duchowej się znajdowali. Pan Jezus nie został wskrzeszony z fizycznej śmierci jako pierwszy. Proszę sobie to przeanalizować. Przed nim ludzie byli zmartwychwzbudzani z fizycznej śmierci, ale z duchowej nikt nie został przed nim zmartwychwzbudzony. Dlatego jest on pierworodnym z umarłych. Jeżeli umarł on śmiercią zastępczą, co to znaczy w ogóle słowo zastępcza? Zastępczy, to znaczy zamiast kogoś, prawda? Umarł zamiast kogoś. Jeżeli skazany zostałbym za zamordowanie człowieka na 25 lat, czy na przykład w jednym ze Stanów Zjednoczonych na 100 lat, czy na więcej lat, I ktoś chciałby tą karę ponieść za mnie, to na ile lat ten człowiek zostałby skazany? Na ile lat więzienia ten człowiek zostałby skazany? Na tyle samo, na ile ja zostałem skazany. Czyli na 25 lat, na 100 lat albo i na więcej lat. Bo to znaczy ponieść za kogoś karę. Dokładnie taką samą jak ten człowiek. Dlatego chociażby taki koncept, jaki przyjęło tak zwane chrześcijaństwo, mitologiczny koncept wiecznych mąk. Gdyby Pan Jezus Chrystus miał ponieść dokładnie taką samą karę, jaką ponosi człowiek, który zgrzeszył i czekają go tak zwane męki przez całą wieczność, to gdyby Pan Jezus Chrystus naprawdę miał umrzeć tą samą śmiercią i ponieść taką samą karę jak ten człowiek, to do dzisiaj Pan Jezus byłby w piekle i cierpiał męki. Proszę sobie to zrozumieć, tą kwestię. Kwestię śmierci zastępczej. Pan Jezus poniósł dokładnie taką samą śmierć, jaką ponosi grzesznik. A więc śmierć duchową, tylko i wyłącznie. Biblia nigdzie nie mówi o wiecznych mękach w jakimś mitologicznym piekle. To są po prostu bzdury. Dlaczego chrześcijanie powtarzają te rzeczy? Ja prawie dałem się kiedyś na to złapać, ale na szczęście miałem okres około 1,5 roku, gdzie zacząłem rozważać tę doktrynę. I powiem wam, że bardzo szybko to odrzuciłem, dlatego że Pisma jasno i wyraźnie mówią o tym, że Adam był stworzony poza Edenem, został stworzony z prochu. Gdyby Bóg go nigdy nie zaprosił nawet do Edenu, to on by po prostu umarł fizycznie. I koniec. On miał żyć w obecności Boga tylko i wyłącznie dlatego, że Bóg go tam zaprosił. W innym przypadku Adam w ogóle by tam się nawet nie znalazł. Bóg nie stworzył człowieka nieśmiertelnym. Bóg nigdzie nie mówi, że stworzył Adama nieśmiertelnym. Gdyby Adam był nieśmiertelny, to by nigdy nie umarł. Gdyby Pan Jezus, który się urodził jako człowiek, był nieśmiertelny, to by nigdy nie można by było go zabić. Pomyślcie o tym. Dlaczego Pan Jezus był martwy? Bo nie był nieśmiertelny. On dopiero nieśmiertelność dostał po zmartwychwstaniu. Kiedy Bóg go wskrzesił. Stał się nieśmiertelny.
Nie można go już zabić, prawda? On poniósł śmierć raz na zawsze. I wystarczy. Boga to kompletnie zadowoliło. Jego śmierć była doskonała. Jego zastępcza śmierć była doskonała. Dlatego wszyscy, którzy uwierzą w Niego, w całą Ewangelię o Nim, a ta Ewangelia składa się z kilku żywotnych kwestii. I w nią trzeba uwierzyć, bo to są właśnie te słowa, które apostołowie głosili do innych. Słowa, tak jak apostoł Piotr zaniósł konkretne słowa do Korneliusza i wtedy Korneliusz otrzymał, uwierzywszy najpierw w te słowa, dar Ducha Świętego, który był zadatkiem tego, co miało nadejść później. Co dzieje się z człowiekiem, kiedy Bóg zawiera z nim przymierze i przebacza mu wszystkie grzechy. To są naprawdę nieskomplikowane sprawy, kiedy ludzie studiują Pisma Święte kontekstowo. Dlatego ten 17 rozdział Łukasza, poruszony przez tą studentkę Pism Świętych, dla niej on stanowi dowód na to, że Pan Jezus nigdy nie przyszedł, tylko że jest to jeszcze kwestią przyszłości. Ale Pan Jezus mówił o tych, którzy będą zwiedzeni. I dlatego też oni nigdy nie rozpoznali znaków czasów, w jakich żyli. Dla nich Pan Jezus przyszedł jak złodziej. Nagle, niespodziewanie, w sądzie, który skończył się ich po prostu wieczną śmiercią. I tyle. Dlatego nieco dalej, w rozdziale 18, Pan Jezus podkreślał, podając przypowieść o kobiecie, która błagała sędziego, żeby pomścił jej krzywdę. Pan Jezus zadał w wersecie 8 bodajże, jak się nie mylę. Czasami mam luki w pamięci już. Ale chodzi o rozdział 18, początek rozdziału 18 Ewangelii według Łukasza. Pierwsze bodajże 8 wersetów. Pan Jezus pyta, czy kiedy przyjdzie, to znajdzie taką wiarę. Zobaczcie sobie przekład interlinearny, gdzie tam jest przyimek określony. Czy kiedy Pan Jezus przyjdzie, to znajdzie taką właśnie wiarę. Dlatego, że Zarówno on sam, jak i później jego apostołowie mówili o wielkim odstępstwie, które przed zakończeniem wieku miało mieć miejsce. I rzeczywiście miało miejsce. Apostoł Paweł, zobaczcie, co on już pisał w liście do Filipa. Wszyscy mnie opuścili. Co się stało z wierzącymi w Galacji, kiedy pisał do Galatów? O czym pisał? Głupi jesteście? Chcecie przez prawo zostać usprawiedliwieni? Dostaliście ducha poprzez uczynki prawa, czy przez słuchanie wiary? Przez to, że uwierzyliście. Takie rzeczy już się zaczęły wtedy dziać. Piotr pisze, że spośród was powstaną fałszywi nauczyciele, którzy pójdą na zatracenie. Ludzie, którzy na początku wierzyli, dostali nawet, według tego, co w liście do Hebrajczyków możemy przeczytać, dostali dar Ducha Świętego. A oni totalnie zgasili tego ducha w sobie i poszli za naukami demonów. To był okres, w którym diabeł został wypuszczony. Jak napisał Piotr, diabeł krąży wokoło, ryczący diabeł i szuka po prostu kogo by pochłonąć. To było już po końcu tak zwanego milenium. Tuż, tuż przed samym końcem wieku. Przed tak zwanym Armagedonem. Chociaż wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy z tego, że kiedy Księga Objawienia mówi o Armagedonie, że smok, bestia i fałszywy prorok zgromadzili narody na miejsce zwane Armagedon, to proszę zwróćcie uwagę, że Jan napisał w tym miejscu, że jest to słowo hebrajskie. Grecki odpowiednik nigdy nie będzie brzmiał ani wyglądał wizualnie na kartce papieru tak samo jak słowo hebrajskie. Po hebrajsku Armagedon oznacza górę zgromadzeń. Była to góra Syjon, symbolem czego była Jerozolima. Tam chodziło o Jerozolimę. O nie żadną górę Megiddo, nie ma żadnej góry Megiddo. Nigdy nie było, nigdy nie będzie jakiś tam 20-metrowy nasyp zrobiony przez ludzi, bo wiadomo, że budowali wtedy miasta w ten sposób. Nigdy nie było góry Megiddo. Góra Syjon, Jerozolima. I tak też się stało. Rok 70. Naprawdę zachęcam wszystkich ludzi, Szczerze kochających prawdę. <clears throat> Dlatego, że jeżeli nie miłujesz prawdy, to nigdy nie będziesz dążył do jej poznania i nigdy nie będziesz jej bronił, czy broniła. Tak jak ci ludzie, do których Pan Jezus powiedział, że będziecie pragnąć zobaczyć jeden z moich dni, ale nie zobaczycie, bo oni poszli za tymi, którzy powiedzieli, wielu z nich poszło, którzy mówili im, oto jest tam, oto jest tu. Pan Jezus ich ostrzegał, mówi, nie chodźcie za nim. Bo ci, którzy mi uwierzyli, parafrazuję oczywiście na podstawie wszystkich kontekstów, kiedy Pan Jezus mówił o swoim przyjściu, bo ci, którzy mi nie uwierzyli, będą ofiarami tych zwodzicieli. Bo fałszywi Chrystusowi się pojawią i będą zwodzić nawet tych wybranych. I naprawdę, ogromne odstępstwo, o którym chociażby Paweł pisze w liście do Tesaloniczan, miało miejsce. Miało miejsce przed wielkim Dniem Pańskim. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że nie zanudziłem za bardzo co niektórych szukających może czegoś innego w moich materiałach. I zostańcie z Panem Jezusem Chrystusem, naszym Zbawicielem. Do usłyszenia.